Weszłam na stadion, gdzie tak naprawdę było mega dużo ludzi. I ci ludzie cały czas krzyczeli: dawaj Ewa, dawaj. I po prostu mnie to tak podniosło na duchu, że prawie zrobiłam rekord Polski, kurde.
Tak, ja myślę, że ten meeting dzisiaj plasuje się w pierwszą trójkę, jeśli chodzi o głośność i jakość dopingu, także bardzo wam dziękuję, że jesteście z polskimi sportowcami i zapełniliście te trybuny naprawdę w dużej mierze i cieszę się, że dajecie nam moc.
Myślę, że weszliśmy na ten sportowy Olimp. Cały sportowy świat jest tutaj, na Śląsku. Ponad 25 tysięcy kibiców. Jednak ludzie kochają lekką, jechali tutaj z całej Polski i to pokazuje, że warto było.